Znajdziemy.
Znalazłaś coś ciekawego?
Możliwe. Pogadajmy. Ja mam lodomiot. Taki jak Arataka. Chcesz zobaczyć?
A mówisz poważnie? Tak, tak, z wielką chęcią. Dobra. Wyraźny błąd w projekcie. Jakby zamienić te... Tak, to chyba... No bo wierz mi lub nie, ale ona działa, łaskawie licząc, z połową mocy.
Ciągle mówisz ona.
A, tata mówi, że każda broń to ona. Chyba nie rozumie, że to w sumie komplement. Więc słuchaj, jakbyśmy miały żuchwę gromoszczęka, to przekładnie byłyby naprawdę porządnie nasmarowane. A ja wiem, gdzie ją znaleźć, o ile pójdziemy tam razem.
Przypomnij, czego potrzebujesz do naprawy?
Żuchwa gromoszczęka.
Jeśli znajdę coś w twoim...
No chyba.
Na północy widziano wielkiego, starego skałokrusza.
Czuć, jak ziemia rozmięka.
Miło opuścić ten śnieg po pas. Więc mamy gromoszczęka. Jestem przygotowana. Ty kieruj. Uwaga na to, co na dole!
No i znów to samo. I już. Warga teraz może naprawić lodomiot. Mam tę część. Gotowa naprawić broń?
Zawsze jestem gotowa naprawić broń.
Nigdy bym nie pomyślała, że ten widok sprawi mi radość.
<laughs> Mnie sprawia. Każda maszyna to pudło pełne części, to znaczy, kiedy już nie będzie chciało nas zabić. Uwierz, Aloy, nie poznasz tego lodomiotu, jak skończę. Proszę. O, idealna! Włócznia to włócznia, nie? Dźgat, nie koniec. Nuda. Usprawniłam przepływ chłodziwa, poprawiłam balans, doczepiłam wyrzutnie i teraz to maleństwo strzela soplami. Tada!
Nie żartowałaś.
Piękniejsza i mocniejsza. Daję na to gwarancję.
Dzięki, Varga. Robisz naprawdę dobrą broń.
Żartujesz? Nie pamiętam, kiedy się tak bawiłam. To ja dziękuję tobie.
Ale to ja odchodzę ze świetną bronią.
Byłoby źle brać pieniądze za to, że dałaś mi okazję robić coś, co kocham. Nie mów tacie, co powiedziałam. Proszę! Zawsze, gdy podłubię trochę przy broni, sporo mi tego zostaje. Może tobie się przydadzą.